Hej, witam was y, w dwudziestym pierwszym odcinku Zagrajmy w G T A Vice City. Oczywiście pierwsze muszę przyłączyć sobie kabel od, ty, od ładowarki do telefonu, żeby z powerbanka telefonu, żeby, żeby bateria mi nie padła i się widzimy za, za chwilkę na materiale, więc szybkie cięcie i się widzimy za moment w grze. Jesteśmy oczywiście tutaj w naszej kryjówce, więc y, to ja nie mam żadnej bryki, więc oczywiście tutaj no no tutaj nie mamy za bogato, więc y, mamy wszystkie paczki zabrane w grze, więc y, o tyle dobrze, bo no udamy się teraz do Lofist, Wie, wiecie co? Nie helikopter, tylko po prostu z buta, więc no nie, to nie, to nie będziemy czasu marnować na zbędne ceregiele. Oj, spadłem z- na ziemię, więc szybko z buta na tę misję i idziemy się patyczkować z tym, lecimy od razu nawet, no mamy jeszcze piętnaście procent baterii, więc y, Love Juice, misja dla Lofistów, czyli no, misja Love Juice powinna być tyle prostsza, że weźmiemy sobie na to nawet brykę nawet, bo tutaj w sumie to nie Cheetaha, bo Cheetah to jest do dupy jednak. Się okant chuja, więc okant chuja, czy to jest okant chuja potłuc, ale już go wziąłem, że co? Nie. Jeszcze na to gonić nas jeszcze miśki, więc nawet no musimy włączyć sobie ten load level, żeby nas tutaj no, ten, to nie zaprzedzał, to nie zawracał głowy psiak, więc yy, no bierzemy sobie tego Hot Ring Racera, oczywiście jedziemy sobie na tamtą misję, więc idziemy sobie na misję teraz, na misję z gościem, więc mamy oczywiście no od niego składniki do Love Juice'a, czyli później będziemy musieli jechać po Mercedes i tym razem się zakończy quest. Oczywiście, że najpierw, najpierw za wulgarny gość. Nie chcę, nie chcę spoilować, ale nam no, powiedział do nas, powiedział: dziękuję ci, za- dziękuję ci za pieniądze. No to jeszcze obraził frajer, więc od razu zabijemy go śmiecia, żeby nam tutaj tam ten frajer od razu pyk, Magnum pyk, od razu Magnum ma gościa, z Magnum od razu pyk. Teczkę i dragi, więc okej, nawet teczkę i pieniądze. Dragi pyk. Oczywiście najpierw teraz teleport do Malibu, tam pod Malibu, więc y, do naszego, ty- naszej kryjówki, więc no do kryjówki Mercedes, żeby za- pojechać, pojechać po Mercedes i zabrać ją do no, gdzie miejsca, gdzie są Lofist. Lofist nawet, Lofist jest, jest Lofist.
Mercedes, nie wiem, Mercedes, nie wiem, Mercedes. Oczywiście, bez żadnego tutaj ceregieli, do downtown, do, do downtown. I tu lecimy szybko, szybko tam lecimy, więc y, nie będziemy się, się, się tym pierdzielić, bo nie mam to czasu, więc szybko do naszego, naszych kolegów, no. Że tę misję już wykonaliśmy, więc nawet, no, misję, misję zrobiliśmy już tę misję, pyk, nawet. Oczywiście misja szybka, więc nawet tutaj oczywiście ta misja będzie prostsza nawet, no, jeśli chodzi o to piętnasty odcinek nawet, bo... I teraz lecimy sobie teraz do... No, zrobię cięcie i się widzimy za moment. Tam was po cięciu i lecimy sobie z kolejną misją z G T A Vice City. Ty, tym razem po misję Stalowe koła, więc no... Od razu. Teraz po kolejny quest, więc... W odcinku dwudziestym pierwszym zrobiłem sobie misję. Oczywiście nie, ja nie wiem, czy po odcinku dwudziestym pierwszym będzie. Bo na razie ja chcę skupić się na razie na fabule, więc... Y... No to będę to jeszcze pójść po nieruchomość, pójść po nieruchomość, pójść po nieruchomość, pójść po... No. I skal... Skamoly. Oczywiście nie to się nazywało to. Chuj tam. Jeba, jebać to, więc. Stać grę od razu i lecimy sobie na kolejną misję, tym razem do gangu, do gangu motocyklowego, czyli pod tytułem Stalowe koła. Misja pierwsza. Będzie bardzo ciężka misja koła ze stali, więc y, tą misję sobie wykonać. No jeszcze, no jeszcze tu wyjedzie. No nie, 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 nie. Stój, panie, stój. Koła ze stali, więc no. Będzie bardzo, bardzo ciężkie zadanie nawet dla nas. Okej, nawet, no nawet. Gościu, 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 gościu. Motocykl, więc nawet, okej. Trzecie miejsce, okej, nawet, nawet motocykl, więc. Udało się. Od razu wiedziałem, no.
Się rozbił od razu, pyk. Kolejny się rozbił i proszę bardzo. Motocykl nawet, no. Gar Zeppelin i jakiś jeszcze gość. Ej, nie, kół gar z motocykla wywalę, więc... Szło całkiem nieźle na to chodzi, jeśli chodzi o tę misję. Nawet no, misja pro idzie bardzo nieźle, to misja pyk. Będzie całkiem, no, przyjemne zadanie, więc nawet no, nas, nawet tutaj oczywiście dla nas będzie całkiem fajne zadanie, więc nawet tutaj oczywiście no co, jednym motocyklem nawet, no, pyk. Idziemy dalej sobie na kolejną misję teraz, do, do sto misją teraz i na tym zakończymy dzisiejszy odcinek, ponieważ nie chcę tutaj, prze, tutaj, tutaj, tutaj robić już tutaj materiałów długich, ponieważ chcę, chcę, chcę skupić się jeszcze na tych misjach fabularnych, jeszcze na tych misjach fabularnych, ale to jest on to jest Lofist, więc nawet wy, wypada to misję zrobić, bo wiecie, pyk. Motor ich jest. Motor Gary Zeppelina jest bardzo szybki nawet, no, motor Zeppelina, Zeppelina jest szybki. Motor jest całkiem szybki, więc nawet no. Pyk, koniec. Wow. Misja bardzo prosta, lecimy dalej, dalej, no. Messing with the man. No, misja kolejna, tak? Od rozróby, dobra, od rozróby, od rozróby. No, to od rozróby, od niezłego rozpierdzielu, rozpierdzielu, więc nawet... Okej, nawet okej, nawet okej, nawet okej, nawet okej, nawet okej. Nawet okej. Chaos Meter, okej. Miernik chaosu, miernik chaosu, dawaj, miernik chaosu mamy. Poziom hałasu, chaosu, chaosu, chaosu. To, to. I koniec. O w dupę.
My teraz przejebany, goni nas pięć bardzo pościgu teraz, no. Szybko do kryjóweczki, zapisujemy grę i kończymy na szybko materiał nawet, no. Teraz szybko, no police, please, teraz, proszę bardzo, teraz. Level down, oczywiście znowu do level down i level down, oczywiście znowu. Hack Tide. Ostatnia misja w grze, więc teraz trzeba zabić gości. Nie wierzę, no ej, ej, co jest, co jest, co jest, no. Uff, uff, dach. Schody nawet, schody nawet, schody nawet, schody nawet, no. Poszło, dwie misje szybkie poszło, nawet dwie misje szybkie, dwie misje nawet, szybkie trzy misje poszło nawet. Szybkie dwie misje, więc nawet to oczywiście nawet, no nawet. Helikopter, coś tam, helikopter nawet, helikopter, bo niestety. Helikopter, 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 nawet, helikopter, nawet, helikopter, nawet, helikopter, nawet. No proszę, szyba zbita przez gościa, tak? Teraz... Pyk, okej, nawet no. No zauważyli, więc okej. To... No to się ukrywać i lecimy od razu, nie ma co się ukrywać nawet, no. Nawet się ukrywać nawet granacik, pyk, granacik na dole, pyk. Bum, granacik na górę, granacik na górę, na górę, granacik. No, co jest, ej? Gościu, nie macie, gościu, pyk.
Gościu, powiedziałem coś gościu, nie ma. Pyk, gościu. Ale gościu. Teraz pójdę do baru, teraz do baru, pa. Nie chcę, żeby motor odzyskał. Koniec misji, pyk. Cztery koła, no. Odcinka i już koniec odcinka nawet, no koniec odcinka nawet, no właśnie, właśnie sobie cztery misje, więc. No cztery misje, zakończymy materiał. No jeśli... Jeśli chcecie oglądać dalej odcinki, to no. A ponieważ ostatni odcinek z G T A trzy będzie takim odcinkiem, taki już, takim, takim już ostatecznym odcinkiem z G T A trójki, więc. To tyle, dzięki za uwagę. A jeszcze telefon o, odbierzemy, więc... E... Znowu musimy grę zapisać, wiecie to? No to do tego dzwonił Mitch Baker, to tyle. Dzięki za uwagę i się widzimy na odcinku następnym z G T A Vice City. Cześć!